I wiesz, i, i pani Danusia powiedziała mi wtedy, a to było dawno temu, to było stare osiemnaście lat temu, nie? Powiedziała mi wtedy na tych lekcjach, mówi: Daniel, bo ja przyniosłem jej płyty, wiesz, Machine Heada, nie? Bo mi się strasznie podobał głos, wiesz, nie? Super, wiesz, jeszcze z tej płyty Supercharger, All in Your Head, to był w ogóle cover, który ja jej śpiewałem na lekcjach śpiewu, nie?
Mm.
I wiesz, i, i Korna, i, i Slipknota, i te wszystkie zespoły, wiesz, których słuchałem, ja mówię, ja chcę w tą stronę, nie? Dredy do pasa, ona mówi, dobra, to będziemy ćwiczyć, nie? No i ćwiczyliśmy, ćwiczyliśmy i ona mówi tak po chyba miesiącu, mówi, że ja ciebie w ogóle w tej w muzie nie widzę, Daniel, nie? A ja mówię, no to w czym mnie pani widzi, nie? Ona mówi, ja bym chciała, żebyś ty śpiewał pop, nie? <laughs> I stary, to było osiemnaście lat temu. I ja sobie dopiero zdałem z tego sprawę, że może ona miała rację, może, może ja powinienem robić po prostu to, w czym tak naprawdę najlepiej mi się pływa, nie? Wiesz, o co chodzi. I zacząłem robić te piosenki.
A może, kurde, stary, wiesz, dojrzałeś i przestałeś się wstydzić.
To jest chyba też to, bo już wcześniej ci wspomniałem, że ja miałem takie trochę poczucie, że jakbym zaczął śpiewać, wiesz, jak w boys bandzie, stary, nie wiem, ja jestem dzieckiem lat dziewięćdziesiątych, ja słuchałem N Sync, stary, Backstreet Boys, ja... ja...
Backstreet's back, alright.
Alright. Ja się, stary, tym jarałem, nie, wiesz, o co chodzi. I ja słuchałem tych, do dzisiaj sobie puszczam taką muzę i karmię moją młodszą córkę, e, wiesz, e, tymi, no, ty, nie, biedne, stary, <laughs> jakie biedne.
Biedne dziecko. <laughs> Pozdro, Zosia. <laughs>
Ona się jara tymi zespołami, nie?
No kumam, kumam.
Britney Spears, chłopie, wiesz, to jest te lata dziewięćdziesiąte i muzyka popowa była genialna, to było boom i to były świetne bandy, a ona teraz słucha tych takich nowszych i ja jej, wiesz, po prostu daję jako, żeby sobie porównała, jak to było kiedyś, a jak jest teraz.
Mm.
I, i ja jestem z tamtych czasów i mi się strasznie podobały te linie wokalne tych, tych typów, co tam, wiesz, mm, śpiewali w tych boys bandach. Naprawdę świetne, stary, nie? I, i, i sobie pomyślałem, mówię, jakby to tak zblendować z tym takim ciężkim graniem, wiesz, spróbować, nie? Ja będę sobie śpiewał tak, jak chciałem zawsze, a z tej muzy będziesz szedł w pierdziel, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm, mhm.
I zacząłem rozkminiać, rozkminiać i przepychać te pomysły chłopakom i oni mówią, że zajebiście, no to róbmy, róbmy, nie? Jesteśmy teraz w miejscu, w którym jesteśmy, czyli jesteśmy na etapie, że po prostu robimy sobie taką muzę, a nie inną. Ja sobie śpiewam tak, jak ja chcę i zawsze chciałem i jest idealnie po prostu, nie? Nic dodać, nic ująć.
No i teraz, kurde, żeby ten odbiorca to, żeby się raz, że się znalazł, a dwa, że to zrozumiał, trzy docenił.
Hmm, no i to, to mnie zagięło.